No i zacznijmy od pakowania od pierwszej lampki. Jest to lampka M180. Otworzymy sobie kartonik. No jak widzimy już po otwarciu, o, zapaliło się. Widocznie coś tu nacisnąłem. Podejrzewam, że tym się gasi. Tak, tym się gasi. Lampka, jak widzicie, przyszła już do mnie otwarta. Jest to paczka od Fototechniki z Gdańska. Mam tutaj oczywiście tą lampkę od Fototechniki. Jeszcze tutaj cały karton jest, więc kilka najbliższych filmów też będzie o sprzęcie, chociaż niekoniecznie. Wita nas oczywiście instrukcja obsługi po chińsku. No i po drugiej stronie mamy po angielsku, więc kto co woli, kto co lubi, może sobie poczytać. Mamy kartę gwarancyjną, też tutaj napisali, żeby tego nie zgubić. Keep this card, czyli trzymać tą kartę. Trzymamy tą kartę. Jeśli o to chodzi, tu już lampka nam się zapaliła przed chwilą. Lampka jest naprawdę świetnego rozmiaru, jak widzę. Jest wielkości smartfona lub może ciut większa, mniejsza, tak naprawdę, jak widzimy. Z tyłu mamy wyświetlacz. Włączmy sobie ją, tutaj mamy włącznik. O, jak widzicie, już nam się lampka zapaliła. 5%, 4600 kelwinów. Na wyświetlaczu już widzimy fajną właśnie informację. Pokazuje nam właśnie godzinę, czyli ile czasu będzie jeszcze nam działać, tak się domyślam. Tak pewnie jest. Jest też bateryjka, jest ona tutaj na 3 kropki naładowana. Mamy informację jeszcze, że to jest Phottix, model M180, litowo-polimerowa bateria, no i tutaj ciekawostka 3,85 V i 4040 mAh. Dobrze, czemu właśnie litowo-polimerowe, a nie czemu litowo-jonowe? Litowo-jonowe z takimi bateriami, które potrafią działać dłużej, ale niekoniecznie z takim dużym prądem, jak potrafią zapewnić to litowo-polimerowe. A przy okazji litowo-polimerowe są po prostu mniejsze, mogą być mniejsze oczywiście, które by się nam tutaj zmieściły i nam ładnie się świeci. Lampka oczywiście świeci, teraz jest 5%. Możemy sobie modę nacisnąć, widzę tutaj, zmienia się nam na wyświetlaczu albo jasność, albo temperatura. Więc sobie ustawmy teraz 100%, zobaczmy sobie. Mamy 100%, no zobaczcie, jakie to jest jasne, za mną sobie zapalę, zobaczcie, jak to się fajnie już rozświeca. No i teraz mamy tutaj modę, możemy sobie zmienić temperaturę na przykład na 5600 kelwinów, czyli takie światło dzienne, no bardziej zimne, ale jest to raczej takie naturalne światło. No i jak sobie naciśniemy teraz minus, minus, minus lub przytrzymamy, to idziemy w stronę światła ciepłego. Schodzimy do 3200 kelwinów, czyli standardowo jak w tych lampkach, no i mamy teraz światło ciepłe. Oczywiście za mną jest teraz niebieskie, więc to się miesza wszystko i tak dalej, no ale widzimy, że to jest po prostu światło ciepłe. Jak na taką małą lampkę, ja od razu powiem, to nie jest lampa oświetlająca, tylko doświetlająca. Czyli jeśli byśmy chcieli po prostu się doświetlić, robiąc sobie zdjęcie, nie, tak mi się wydaje, że w podróży by się to mogło przydać, ewentualnie na jakieś drobne eventy, gdzie musimy nagrać jakieś drobne wywiady, gdzieś w tłumie ciemno, jest jakaś sala i tak dalej, nagle trzeba nagrać wywiad. Myślę, że waga tego, rozmiar i po prostu Niewielki rozmiar ogólnie. Sam raz po prostu pomoże przy takim nagraniu. Zmieści się to na aparacie, czy na kamerze, czy co tam będziemy mieć. Myślę, że jakbyśmy sobie zrobili tutaj mocowanie do smartfona obok, to mamy rewelacyjną lampkę, która naprawdę przy takiej powierzchni, ona może nie jest do końca miękka, czyli soft, ale na pewno nie jest taka bardzo bezpośrednio twarda, żebyśmy mieli aż takie po prostu cienie co do kantu. No jak widzę tutaj, no nie ma takich cieni aż takich kanciatych strasznie, więc są opcje jak najbardziej. No i co jeszcze ciekawostka tutaj oczywiście poza tą lampą mamy tutaj mikro USB, USB-C oraz mini USB. Tutaj dwa wejścia, te dwa mini USB i mikro USB i USB-C jest wejściem. Służy do ładowania. Miejmy nadzieję, że kiedyś i do aktualizacji firmware'u. Mam taką cichą nadzieję, że może, chociaż niekoniecznie. No i mamy wyjście mini USB pod podłączenie właśnie powerbanku, znaczy ogólnie to służy jako powerbank, może służyć, możemy tu podłączyć telefon lub cokolwiek innego. Teraz przejdźmy sobie dalej do odpakowania akcesoriów, też były odpakowane, tą lampkę otwierali, jak widzę, przed wysyłką do mnie. No i jest tutaj kabelek, jak widzimy, mini USB z dużym USB. Fajne, jest jak najbardziej, myślę, że będzie działać. No i nic, włóżmy sobie to teraz, podłączamy sobie to tutaj w tym miejscu. No i wygląda to na to, że pasuje. No, czemu by miało nie pasować w sumie? Podejrzewam, że w tym miejscu mamy już jakieś 5 V, które nam pozwoli ładować jakieś urządzenie. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy podczas testowania. Mamy jeszcze kabelek mikro USB, który sobie oczywiście wkładamy tutaj w tym miejscu. Jest, weszło. No i mamy mikro USB służące do ładowania lampy. No i mamy jeszcze USB-C. USB-C nie mamy tutaj w zestawie, ale jeśli mamy do jakiegoś dysku czy czegokolwiek innego, myślę, że użytkownicy Blackmagiców, Pocketów 4K takie USB na pewno będą mieć. To już pozdrawiam wszystkich użytkowników. No i mamy jeszcze taki adapter z cold stopką. Właśnie się ostatnio rozkminiałem, czym się różni cold stopka od hot stopki. Ciepłej od zimnej stopki, czy jak tam kto woli. Zimna, ciepła hot stopka. To jest cold stopka, ponieważ mamy pasywne właśnie tutaj mocowanie. Aktywne to jest takie, które jeszcze jest jakoś zasilane, jest jakaś interakcja pomiędzy urządzeniem a aparatem, kamerą czy coś takiego, więc hot stopkę można zobaczyć w filmie z Saramonikami i Sony. Tam mamy adapter Sony, który pozwala właśnie komunikować się odbiornikiem z kamerą właśnie Sony. Tam jest właśnie hot stopka, więc wszędzie gdzie mówiłem, to mówiłem niekoniecznie dobrze, a tutaj mamy wszędzie właśnie cold stopki. No a jak to woli, można mówić hot stopki, żeby było łatwiej zrozumieć. Mocowanie ewentualnie na śrubę wideo i na wsuwkę. Tak wygląda, jest to metalowe, jest takie, nie spotkałem się jeszcze z takim metalowym mocowaniem tego typu, z takiego metalu, on jest taki może nieco kanciaty i tak słychać, że jeszcze się nie rozchodził, no ale jak najbardziej to możemy sobie na kamerę zaczepić i możemy lecieć z tą kamerą, póki nam bateria nie starczy, albo sobie to gdzieś indziej założyć, zaczepić. Jak najbardziej fajne, tu jeszcze mogę powiedzieć, że widzę, że tu jest OLED, bardzo przypomina to OLED, który jest na module do Arduino, jak i też samo sterowanie, niewykluczone, że w środku jest jakaś Atmega lub ewentualnie jakiś inny kontroler właśnie od Atmela.
No ale jest. Tu pokazuje czas, ile czasu będzie jeszcze nam działać. Teraz pokazuje 3 minuty, bo jest ta lampka, podejrzewam, rozładowana. Zobaczmy sobie, co jest jeszcze dalej w zestawie pod foliami. Pod foliami mamy jeszcze taką skarpetkę, futerał na tą naszą lampę. Już widzę, że razem z... No już pierwsza taka trochę wada, nieprzemyślany troszeczkę pomysł, no ale moim zdaniem, że ta część powinna się razem z tym schować. Bo jak teraz sobie schowamy to w tą skarpetkę i włożymy sobie jeszcze tą cold stopkę i włożymy to do torby, to nam ta cold stopka jeżdżąc po obudowie, nieważne czy z tej strony, czy z tej strony, to ją porysuje, bo to jest metal po prostu, to się porysuje, więc uważam, że to nie jest do końca przemyślane, chociaż jak pamiętamy Newele, który tutaj właśnie też teraz mi świeci, tam też do tych skarpetek właśnie te mocowania nie wchodziły. Zresztą tam był cały plastik, więc takie zarysowanie raczej takim bardziej standardowym, powiedział, rozwiązaniem. Mamy tutaj tą, to jest chyba mikrofibra. Mikrofibra tylko taka jak tania ściereczka do okien, coś takiego właśnie. Nie jest taka super mikrofibra taka profesjonalna, no ale jest. Jak najbardziej ochroni nam lampkę, fajna taka skarpetka, żeby to gdzieś zaczepić. Lampka niedużo waży naprawdę. A teraz przejdźmy sobie właśnie do drugiej lampki. Jeszcze to tu odłóżmy. Mamy tutaj teraz drugą lampkę, sobie otwórzmy. Tu mamy taką przesuwną zakładkę od producenta z kolorowym M200R RGB, coś tam napis jakiś był dalej. Tu mamy fototechnika, jeszcze tak dalej, Gdańsk, pakowanie. No i wita nas lampka już w ten sposób, jak widzimy. Mamy tutaj te gumki. No i jak widzę, ta lampka nie była otwierana. Ta lampka nie była otwierana, nawet wam powiem, że nie była otwierana, ona tutaj miała zaklejone to. Ja przed momentem to, przed odcinkiem po prostu odkleiłem, żeby sprawdzić, czy w ogóle coś w tym pudełku jest, ale poza tym, że zobaczyłem, że jest, to nic więcej nie oglądałem. Mamy tutaj tą lampkę. W sumie lampka wygląda, powiem wam, no prawie że identycznie. Różni się, już widzę, że się różni. Ma dwa gniazdka USB, ta ma trzy. Ta ma dwie śruby, możemy ją zamocować jeszcze na boku, a ta ma tylko jedną. No i są inne przyciski. No jak widzę, mamy tutaj też więcej LEDów. Tutaj mamy LEDy ciepłe, zimne. Tutaj mamy ciepłe, zimne plus jeszcze RGB. No i sobie teraz to odpalimy. Tutaj widzę, że włącznik jest też w innym miejscu, przesuwny. O, jak widzę, już się nam zaczęło świecić na niebiesko. Na wyświetlaczu widzę, że tutaj jest HSI, tym się ustawia, aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Mamy koło kolorów, nie, to się jakoś nazywa inaczej. 3D Cube Color, czy coś takiego się nazywa. Tam każdy kolor jest określony właśnie w stopniach, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywało, ale widzę, że tutaj ten kolory można sobie poustawiać, jakie chcemy. Jak naciśniemy, to zmienia się nam strzałeczka na S. S to jest saturacja w tym wypadku, czyli patrzcie, co się robi, tylko aż się nam to fiolet zmieniło, więc saturacja taka, powiem wam, no raczej to jest lampka do koloru, jak chcemy świecić białym światłem, to świecimy białym światłem, a niekoniecznie RGB. No i co tu jeszcze mamy? Brightness, czyli brightness, jakoś tak się czyta. O, tym się ściemnia, to jest 1%, patrzcie, co się stało.
Teraz się świeci na zielono. Jak rozświecę, to się świeci na niebiesko. A ja się już domyślam, z czego to wynika i mam nadzieję, że kiedyś uda się to zaktualizować. Mam nadzieję, że to się da aktualizować firmware w tej lampce w prosty sposób. Podejrzewam, że tu jest coś a la Arduino, tylko takie bardziej przemysłowe, czyli jakaś Atmega. Da się jak najbardziej to pozmieniać. Można sobie wybrać. Mamy tu jeszcze przycisk mode. Patrzcie, co się dzieje. A zmieniło się na kolorowy jakiś tutaj mamy efekt i mamy E1, Firework, Club. O, widzimy, że są jakieś efekty, nam się tutaj miga na różne kolory. Spróbujemy sobie to rozświecić na maksa, zaraz nic nie będę widział. Patrzcie, jak to się świeci. Jaką dyskotekę można zrobić. Tą lampkę, co mam za sobą, to już w ogóle wymięka. Jejku, patrzcie, co się dzieje. Taka mała lampeczka i jak to mocno się, naprawdę to mocno świeci. Powiem wam, co my mamy dalej. Flash, czyli jakieś tam błyskanie. Świecimy białymi diodami. Flame, czyli mamy świeczkę, czy płomień. Flame candle, candle to jest świeczka. Powiedzmy, że mamy światło świeczki. No, tak na 50% bym powiedział. Ta świeczka jest. Ogień. Drugi ogień. Coś tam się pali. To jest dobre. Robimy na przykład ujęcie na twarz tylko. No i pokazujemy, że po prostu coś tam się świeci, bo prawdę mówiąc, oświetlać całe pomieszczenie takim malusieńkim czymś, nie wiem. Jakby więcej tego było, całkiem, całkiem, całkiem. Police, patrzcie, co się dzieje. Mamy dosłownie stroboskop policyjny. Kilka takich lampek można zrobić i jest naprawdę mega fajne rozwiązanie, żeby imitować koguty policyjne. Oczywiście nie mówię, żeby to na drogę brać, bo strzelać taką lampą w ogóle w oczy kierowców to nie jest zły pomysł w ogóle. Haze Show, czyli nawet nie wiem, zmiany się kolorów zmieniają. Powolutku, firework, czyli mamy pewnie wybuch fajerwerków po prostu. Czyli no nie wiem, czy tak wyglądają fajerwerki, jeszcze zobaczymy sobie na testach. No są różne. Klub, Romantic mamy, o patrzcie jeszcze, romantyczne światło. Coś tam się zmienia. Nie, to jest fajne, tylko że nie wiem, czy z tym niebieskim to tak fajnie wygląda. Taki fioletowy leci kolor, no niech będzie. Zawsze coś jest. Klub 1, klub 2, to zaraz sobie zobaczymy TV screen. Imitacja, że ktoś ogląda tam telewizor. Spoko, myślę, że spoko. Flash, flash, TV screen. Jeszcze raz sobie naciśniemy mode. No i chyba przechodzimy do najważniejszej chyba funkcji, czyli światła białego. Miejmy nadzieję, że to jest nie koniec. Jest ta lampka, widzimy, możemy sobie zmienić o temperaturę. Sobie jedziemy na 3200 kelwinów i nam się świeci cieplutkim kolorem. Lecimy sobie w stronę 5600, no to mamy z powrotem zimne światło. No i też możemy sobie poświecić, też jest jasne. Sobie porównajmy teraz na chwilkę sobie jeszcze tą lampę. Tutaj mieliśmy chyba ciepły, ciepły i zimny kolor.
Zawsze to jakoś tam się dzieje. To są dwa białe, ciepły i zimny kolor. No i tam niebieski, bo jeszcze jest niebieski z tyłu lampa jest. No ale ogólnie tak wygląda ta właśnie lampka. Tu myślę, że możemy sobie zmienić też temperaturę, czyli teraz będą dwie świecić na ciepło. No teraz świecą dwie ciepło, a teraz możemy sobie zmienić jeszcze tą na tym, co się zmienia jasność. O, teraz się nam zmienia na zimny kolor. No i tu mamy teraz zimny, a ta nam świeci na ciepło. Jak najbardziej myślę, że to działa. Całkiem fajnie wygląda to. Ja troszkę za jasno jestem, no ale jak widzicie, jest jak najbardziej bardzo fajnie ta lampka zrobiona. Możemy ją ściemnić z powrotem na 5%. Nie musi być aż tak jasno. Patrzcie, jak po prostu to jest fajny po prostu, że to jest małe. To jest naprawdę małe, kompaktowe. No nic, dalej zobaczmy sobie, co jest jeszcze tu u nas w pudełku. Poza tą lampką oczywiście mamy kartę gwarancyjną po chińsku i po angielsku. Mamy tutaj, widzę, to jest naklejka z tym, co mówiłem, czyli ile stopni przy kolorowej oznacza jaką temperaturę. Mamy pasek taki lub mamy taki kołowy. Nie wiem, kto co woli, sobie może przykleić. Samo przylepne coś jest, nie będziemy tego przykleić, bo to jest do oddania. No i mamy jeszcze pudełeczko, wewnątrz którego mamy pochłaniacz wilgoci. Oczywiście mamy dalej kabelek USB-C już jest. Tak, tu już mamy USB-C i mamy jeszcze hotstopkę, inną niż tutaj, plastikową, coś w stylu Newella. No i kolejna, o nie, skarpetka, tylko mamy sznurówkę. Sznurówkę mamy, czyli w lampce mamy tutaj wycięcie, o, w tym miejscu jest lampka wycięcie, możemy sobie to na ręce mieć, żeby nam nie wypadła. Spoko opcja, naprawdę. Opcja jak najbardziej spoko. Kabelek i co tam jeszcze jest? No i skarpetka też jest. Więcej nic tutaj nie ma. No i mamy też skarpetkę identyczną jak tutaj, chociaż może odcień jest inny, tak. Ta jest szara, ta jest niebieska, ale identyczna, identyczny materiał. Jest opcja taka, że jest inny kolor, też możemy schować. Mamy hotstopkę, jak widzicie. Jest tutaj hotstopka, mamy gwint fotograficzny, taka fajna rzecz, w tym gwintu nie było. Kolejne porównanie. Mamy kabelek USB, już mówiłem, pochłaniacz wilgoci. Możemy sobie to po prostu tu przykręcić. No i już jest naprawdę całkiem to fajnie wygląda. Już jest trochę mocniej, przykręcamy to na kamerę, odkręcamy sobie śrubkę, sterujemy sobie, nawet są zapadki. I jakiś tam poziom sobie ustawiamy, jaki tylko chcemy. Naprawdę fajna opcja, że nawet żeby pod kątem to ustawić może, aż tak bardzo to się nie da, trzeba by to przykręcić. No ale lampka, jak widzicie, ładnie nam stoi. Są opcje, jeszcze rzecz, o której nie powiedziałem, to na chwilę zagaszę może tą. Naprawdę jest mega, można włożyć i no już jest jasno. Mamy kabelek, tutaj mamy te dwa gniazdka USB, o którym nie mówiłem jeszcze. Jest tutaj oczywiście USB out i to jest duże USB i mamy USB-C do ładowania in.
In i out. Oczywiście to USB nam musi tu pasować. Patrzcie, pasuje USB-C, wszystko ładnie nam wchodzi, wyszło? A do końca tu, o, teraz weszło. No i jak widzicie, wszystko się nam pięknie tutaj zgadza. Więcej rzeczy tutaj nie mamy, więc zaraz sobie dokładnie przejdźmy do właśnie testów. Jeszcze na koniec Wam pokażę. Tu na boku możemy sobie to też przykręcić i lampkę jak najbardziej możemy używać w ten sposób. Opcji jest naprawdę dużo. No nic, więc teraz dalej przejdźmy do testów. Zanim zaczniemy testy, krótko opowiem o tych lampach bez mielenia. Lampy otrzymujemy w kartonowych pudełkach. Po otwarciu ich znajdziemy lampy, które są tej samej wielkości, choć nie do końca, gdyż model M200R jest nieco grubszy o kilka milimetrów od modelu M180. W pudełku poza samą lampą znajdziemy jeszcze akcesoria, czyli w przypadku M180 jest to kabelek mikro USB do ładowania lampy, adapter z mini USB na duże gniazdo USB typu A, które przyda się do używania lampy jako powerbanku oraz cold stopka ze śrubą wideo do mocowania na kamerze. Producent dorzuca też pokrowiec na lampę. Jeśli chodzi o model M200R, to poza samą lampą znajdziemy jeszcze kabelek USB typu C, którym naładujemy lampę. Znajdziemy też trochę lepszą regulowaną cold stopkę ze śrubą i gwintem fotograficznym, pokrowiec na lampę oraz naklejki z rozpisanymi odcieniami barw. W tym modelu producent dorzuca jeszcze smycz na rękę. Lampy wykonane są z lekkiej aluminiowej obudowy oraz przyklejonej pleksji na przodzie, która pełni rolę dyfuzora. Na dole obu lamp znajdziemy gwint fotograficzny, lecz w lampie z kolorowymi diodami gwint jest jeszcze na boku lampy, przez co możemy zamocować lampę pionowo. Na obu lampach znajdziemy na dole jeszcze gniazdka USB, za pomocą których naładujemy lampę lub użyjemy jej jako powerbanku do zasilania innych urządzeń. Na tylnej ściance znajdziemy OLEDowy wyświetlacz, a na boku znajdziemy przyciski do zmiany ustawień, które jak widzimy się różnią. Różnicą jest też samo włączenie lamp, gdyż w modelu M180 musimy przytrzymać jeden z przycisków, a w drugiej lampie na górze znajdziemy przesuwny przełącznik, co wydaje mi się wygodniejszym rozwiązaniem. Wewnątrz obu lamp znajdziemy litowo-polimerowy akumulator. W przypadku M180 jest to 4040 mAh, a w drugiej lampie 4000 mAh. Akumulatory postanowiłem naładować do pełna i przetestować je przy możliwie maksymalnej jasności światła białego, co pozwoliło sprawdzić długość pracy lampy na baterii. Jako pierwsza padła lampa o modelu M200R, która wytrzymała godzinę i 28 minut. Model M180 działał chwilę dłużej, bo aż godzinę i 46 minut. Oczywiście te lampki będziemy używać z przerwami i niekoniecznie zawsze na maksymalnej jasności, co pozwoli cieszyć się bezprzewodową lampką dłużej. W razie potrzeby zawsze możemy podłączyć lampkę pod zewnętrzne zasilanie i używać jej dalej. W każdej chwili na wyświetlaczu możemy sprawdzić na obu lampach pozostały czas pracy, jaki wytrzyma jeszcze bateria. W przypadku modelu M200R lampa informuje nas też, ile czasu potrzeba do pełnego naładowania. Muszę wspomnieć, że po wykonanym teście zaniepokoiła mnie nieco temperatura lamp, która pojawiła się na obudowie i wynosiła około 50 stopni.
Z technicznego punktu widzenia jest to całkiem normalne, gdyż obudowa lampy nie za bardzo ma jak odprowadzić ciepło. Więc pamiętajmy, że lampka się grzeje i uważajmy, aby się nie oparzyć. Jeśli chodzi o Color Rendering Index, czyli współczynnik oddawania barw zwany CRI, który jak producent zapewnia w instrukcji jest bardzo wysoki. Myślę, że sami zobaczmy, jak wyglądają te same przedmioty w świetle dziennym oraz oświetlonym za pomocą lampy. Zastanawiam się, czemu producent nie zdecydował się na tryb, w którym diody kolorowe i białe mogłyby świecić razem, co pozwoliłoby uzupełnić spektrum światła. Przejdźmy jeszcze do efektów lampy M200R, która poza światłem białym oferuje nam 21 efektów świetlnych. Aby przejść do efektów, wystarczy, że naciśniemy przycisk Mode i wybierzemy interesujący nasz efekt, a oto efekty, jakie możemy uzyskać. Jeśli chodzi o używanie tych lampek, to postanowiłem, że przetestuję je podczas konkretnych działań przy nagraniu programu W temacie, gdzie kolorową lampę umieściłem pod logiem klubu muzycznego, co myślę, że podniosło atrakcyjność obrazu w tle. Drugą lampkę M180 zaczepiłem na kamerze, by doświetlić twarze występujących osób. Link do całego odcinka z programem znajdziecie w opisie. Kolejnym miejscem, gdzie kolorowa lampa mogła pokazać, co potrafi, było nagranie w studiu. Lampę umieściłem w rogu pomieszczenia, a światło z niej dodawało lekką głębię, która przejawiała się niebieskim kolorem. Choć jak na takie działania, to jedna lampa to troszeczkę za mało. Jeszcze jednym z testów, gdzie lampa się przydała, było nagrywanie wywiadów. Podczas nagrywania reportażu lampę zamocowałem na kamerze i zapalałem w odpowiednim momencie. No i tu na moment się zatrzymamy, bo z każdym włączeniem lampa startuje z maksymalną jasnością, co powoduje delikatne oślepienie osoby, z którą przeprowadzamy wywiad. Jesteśmy teraz na dworze, sprawdzamy właśnie lampę. Jest to model lampy Phottix o modelu M180. No i sprawdzamy, jest teraz ustawiona lampa na maksymalnie możliwą jasność, a nagrywa właśnie teraz właśnie Bartek z kamerą Blackmagic właśnie Pocket Cinema 4K. Mamy teraz zaczepioną na kamerze lampę M200R, która właśnie teraz mnie oświetla. Jest to kamera Blackmagic, która teraz nagrywa. No i właśnie myślę, że w ten sposób to wszystko właśnie wygląda. Jest tutaj ciemno, no i ta lampa właśnie tak nas rozświetla.
Myślę, że w tym odcinku będzie to już wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tam u góry gdzieś pojawi się właśnie ankieta, na którą bym prosił, żebyście odpowiedzieli. Będą tam bardzo proste pytania, w sumie nawet jedno, ponieważ pojawił się wątek mielenia w odcinkach, więc pytanie, czy chcecie bardziej odcinki techniczne, dynamiczne, gdzie są podłożone przebitki i mój głos, czy bardziej takie przy stole, gdzie po prostu siedzę i opowiadam o tym wszystkim. Więc pytanie, czy takie, czy takie odcinki, właśnie bardziej z mieleniem, czy nie. No a myślę, że w tym odcinku, podsumowując właśnie, widzieliśmy dwie lampki właśnie Phottix M180 i M200R, która też świeci na RGB. Jedna właśnie jest tutaj, drugą właśnie mam tutaj ustawioną, która właśnie mnie teraz oświetla. No a poza tym, no myślę, że lampki jak najbardziej się spisują, chociaż mają trochę niedociągnięć, ale z każdą kolejną lampką myślę, że firma Phottix i kolejne modele będą bardziej rozwijane. No a w tym odcinku myślę, że dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Dziękuję firmie Fototechnika z Gdańska za udostępnienie sprzętu, no i za zaufanie. No szkoda, że te lampki właśnie trzeba będzie i resztę sprzętu, które przysłali, właśnie trzeba będzie oddać, no ale od czegoś współpracę będzie trzeba, może będzie się udało zacząć. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i trzymajcie się do następnego odcinka, a w następnym odcinku, jak już widzicie, czeka tutaj już zapakowany Atem Mini, którego będziemy sobie odpakowywać, czyli cały mikser wizyjny z czterema wejściami HDMI, które będziemy sobie wszystko testować. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i trzymajcie się ciepło do następnego odcinka.